Cześć, dziś na filmie prezentuję, jak uruchomić tryb serwisowy testowy w ekspresie Saeco model Moltio. Naciskamy naraz dwa klawisze Espresso i klawisz Power i dopiero w tym momencie uruchamiamy zasilanie. Na pierwszym ekranie widzimy wersję firmware'u. Następnie klawiszem Cappuccino przechodzimy do kolejnej sekcji i tu możemy wykonać test klawiszy. I ponownie naciskamy przycisk Cappuccino i przechodzimy do kolejnej sekcji, gdzie mamy test czujników wejściowych. Po lewej stronie widzimy obecność wody, następnie obecność tacy na fusy i po prawej stronie, czy drzwiczki są otwarte, czy zamknięte, obecność zaparzacza i obecność tacki ociekowej. Literka Y oznacza yes, czyli w tym przypadku tylko brakuje nam wody. I ponownie naciskamy przycisk Cappuccino, przechodzimy do kolejnej sekcji i to możemy przetestować silnik zaparzacza oraz pozycje krańcowe zaparzacza w pozycji Work i Home. W tej sekcji widzimy możliwość przetestowania elektrozaworów. Możemy je po kolei uruchomić. W tym modelu są dwie sztuki. Pierwsza odpowiada za przelew, druga odpowiada za podanie wody lub pary na spieniacz. I tu widzimy test grzałki oraz młynka. W poprzedniej sekcji jeszcze mogliśmy uruchomić pompę wody, widząc ilość przepływającej wody, jaką widzi ekspres przez przepływomierz.